Siemanko, z tej strony Konersky. Parę dni temu postanowiłem, że wyczyszczę swoją szafę i na samej dnie tej szafy znalazłem właśnie jeden z moich pierwszych pistoletów, a konkretnie CZ75 P07 Duty od firmy Action Sport Games. Jest to wiatrówka 4,5 mm napędzana kapsułami CO2. Wersja bojowa tego pistoletu była produkowana w Czechosłowacji od 1976 roku. Była produkowana w zakładach Czeska Zbrojovka. Na przestrzeni lat pistolet ten doczekał się wielu modyfikacji i kolejnych wersji. I właśnie jedną z nich był CZ75 P07 Duty. Kupiłem sobie ten pistolet 4 lata temu, troszeczkę więcej jak 4 lata temu. To był jeden z lepszych pistoletów, jakie mogłem sobie naprawdę wyobrazić. Nie kosztował zbyt wiele, kosztował około 400 zł, ale naprawdę byłem zaskoczony tym, jak jest wykonany i jak się z niego strzela. Otóż pistolet, cały tak naprawdę szkielet jest wykonany z polimeru, ale ten polimer bardzo mocno przypomina te, które są wykorzystywane w broni bojowej. Tutaj tak naprawdę wszystko jest idealnie spasowane, nic nie trzeszczy, nic nie piszczy. Pistolet idealnie wręcz leży w mojej dłoni. Ja mam niewielkie dłonie, ale muszę przyznać, że wygodniej mi się z niego strzela niż z Glocka. Cała reszta tego pistoletu jest oczywiście metalowa. Metalowy jest zamek, dźwignię zrzutu załamka, blokada spustu, sam spust, no i oczywiście kurek. Dźwignia zrzutu magazynka, jak i sam magazynek, oprócz stópki, bo stópka jest plastikowa, tak cała reszta jest metalowa. W środku wszystkie elementy także są metalowe. Pistolet naprawdę fajnie się prezentuje i muszę przyznać, że jest naprawdę wytrzymały. Wielokrotnie spadł mi na ziemię, gdzieś poturlał się z górki nawet i tak naprawdę nic się nie stało. Przez 4 lata użytkowania wystrzeliłem z niego naprawdę sporo, bo w zasadzie kilkadziesiąt takich opakowań śrutu. To jest śrut 4,46, są stalowe, są miedziane, zależy kto co lubi. Jedna kapsuła CO2, konkretnie taka, starczy nam na wystrzelenie około 50-60 strzałów w zależności od temperatury zewnętrznej. A to tak jak wiadomo przy każdym pistolecie wiatrówce tego typu. Pistolet jest wyposażony w szynę montażową w standardzie Weaver 22 mm. Możemy sobie zamontować tutaj latarkę, celownik laserowy, co nam się tylko żywnie podoba. Jest także wyposażony w dość duży kabłąk. Osłona spustu jest na tyle duża, że swobodnie możemy strzelać. W grubej rękawicy spokojnie się palec mieści, jest całkiem wygodnie. Jeżeli chodzi o sam spust, jest wygodny, duży, ale miękki. Tak naprawdę na samym końcu dopiero łapie. Jeżeli sobie podciągniemy kurek, sami zobaczcie, że Tak naprawdę przy samym końcu dopiero jest możliwość zwolnienia tego kurka. Pistolet jest wyposażony w system blowback. Oznacza to, że po każdym strzale zamek cofa się do tyłu i napina nam kurek. Po oddaniu ostatniego strzału zamek zostaje w tylnym położeniu, więc musimy wymienić magazynek na nowy, zrzucić i możemy dalej prowadzić ogień. Jeżeli chodzi o samą blokadę spustu, jest w porządku, jak dla mnie w idealnej pozycji co do kciuka. Wygląda to naprawdę bardzo przyzwoicie i bardzo fajnie się z tego korzysta, ale niestety jest jednostronna. Z drugiej strony jest niestety tylko i wyłącznie taka atrapa tego. Szkoda, bo i leworęczne osoby mogłyby z tego skorzystać. Jeżeli sam chodzi o wygląd, są numery seryjne nabite na pistolet, także widać 9,19. Wiadomo, że tu chodzi o amunicję, która była stosowana w wersjach bojowych, czyli Parabellum i napis Made in Czech Republic. Także naprawdę wszystko to fajnie wygląda. Pistolet jest wyposażony w antypoślizgowe okładziny, które naprawdę fajnie spełniają swoją funkcję. Nawet spocona ręka dość mocno nie ślizga się, także jest to fajne i wygodne w użytkowaniu. Także myślę, że załadujemy sobie zaraz kapsułkę, no i zobaczymy, jak się z niej strzela. W tym modelu, aby załadować kapsułę CO2, wypinamy magazynek. Na tylnej okładzinie naciskamy guziczek, co pozwala nam zdjąć zaślepkę. I w tym miejscu jest miejsce na kapsułkę. Jak za każdym razem kropeleczka smaru, oleju na kapsułkę, żeby nam się uszczelki nie wymroziły. Wkładamy kapsułkę, lekko dokręcamy. W momencie, kiedy poczujemy opór, energicznym ruchem musimy przekręcić i już pistolet jest załadowany. Pistolet działa w systemie tylko i wyłącznie single action, czyli samym naciśnięciem spustu nie napniemy kurka, on nie będzie strzelał. Ale w momencie, kiedy go napniemy, pistolet już w tym momencie zacznie strzelać, nawet bez podpiętego magazynka. To taki urok tego modelu. Dzisiaj poszalejemy, postrzelamy sobie do prawdziwej tarczy strzeleckiej, tradycyjnie z 10 metrów. Zobaczymy, jakie będą wyniki.
Tak jak widać, skupienie całkiem przyzwoite, 10 metrów. To jest wiatrówka, która nie ma gwintowanej lufy, lufa jest zupełnie gładka. Śrut 4,46, gdzie przekątna lufy ma 4,5 mm, także śrut jest troszeczkę luźny w lufie, ale i tak jest naprawdę bardzo przyzwoicie. Myślę, że to jest bardzo fajna wiatrówka do ćwiczeń strzeleckich, takich naprawdę podstawowych. Teraz myślę, że postrzelamy, pobawimy się troszeczkę pistoletem, zobaczymy, jak z wymianą magazynków będzie. No i zobaczymy, jak to będzie na tarczy. Także wystrzelaliśmy cały magazynek. Tarcza wygląda właśnie tak. Nie wszystko poszło w tarczę, niektóre rzeczy poszły w nasz kulochwyt, którego używamy do jakby dłuższych wiatrówek na większe dystanse, ale czasem też tutaj sobie strzelimy. Zresztą widać po nim, że czasem dostaje. Jest całkiem fajnie. Także jak sami widzieliście, bardzo przyjemna zabawa. Ja oczywiście używam sobie takiej polimerowej kaburki, stara, już przechodzona, ileś tam razy się skąpała w błocie i tak dalej i nadal działa. Całkiem wygodna. Jeżeli chodzi o nasz pistolet, naprawdę to jest super pistolet do strzelań rekreacyjnych. Jak ktoś lubi sobie postrzelać tak jak ja, poćwiczyć jakieś podstawowe techniki strzeleckie, pobawić się nią, no to jest super pomysł, naprawdę. Za nieduże pieniądze, bo to 400, no wtedy 400, teraz ona kosztuje gdzieś koło 330-340 zł. Jest też wersja bez blowbacku, bodajże 50 zł tańsza, ale myślę, że nie warto tracić tej przyjemności z odrzutu, chociaż on nie jest jakiś nie wiadomo jaki, ale jednak daje dużo frajdy. Jeżeli chodzi o wady pistoletu, przede wszystkim po odciągnięciu zamku tak naprawdę Nie widzimy, co w środku. To jest cylinder zespolony, więc tak naprawdę możemy sobie patrzeć na metalowe elementy. To też sprawia sporą trudność podczas czyszczenia. Żeby rozebrać ten zamek, trzeba się dobrać oczywiście do tyłu. Kolejną rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę, jest muszka. Muszka jest zamontowana w taki sposób, że ona potrafi się wysunąć, wypaść. Ja ją sobie sam wyciągnąłem i od razu wkleiłem na kropelkę. To było na samym początku użytkowania i do dzisiaj nie mam problemu. Szczerbinka oczywiście nie sprawia żadnych problemów, jest regulowana w poziomie, naprawdę bardzo fajnie się z niego celuje. Rzeczą są magazynki. Z racji tego, że w rękojeści mieści się kapsuła CO2, magazynki są cienkie i tak naprawdę na samym początku ciężko trafić. W momencie, kiedy chcemy przeładować pistolet, zamek zostaje w tylnym położeniu, no i próbujemy tym magazynkiem trafić i oczywiście nie możemy, nie? Bo magazynek jest mały, otwór też nie jest zbyt wielki. No na początku jest ciężko, ale później jak sobie wyrobimy pamięć mięśniową, to idzie z automatu i wtedy naprawdę jest ogromna frajda. Myślę, że ten pistolet jest idealny na początek. Dla osoby, która chce zacząć przygodę ze strzelaniem z wiatrówek o pędzie gazowym. Jest to ciekawa propozycja, niezbyt droga. Wiem, że są tańsze propozycje, ale biorąc pod uwagę jakość wykonania tego pistoletu, jak i jego parametry, to jest 110 metrów na sekundę, działający blowback, tak naprawdę bardzo mocna konstrukcja, która no, jeszcze ani razu mnie nie zawiodła. Wyobraźcie sobie, że przez tyle lat użytkowania ten pistolet nie był ani razu na serwisie. Sam w nim, że tak powiem, wymieniałem części, bo wiadomo, uszczelka już też kiedyś się poddała, ale sam ją wymieniłem. No, trzeba było się nagrzebać, ale dałem radę. A tak żaden z innych podzespołów nie zawiódł. Więc jeśli akceptujemy jego drobne wady, między innymi zamek, w którym tak naprawdę nic nie widać, no i magazynki, które są cieniuteńkie i ciężko na początku nimi trafić, ale przyzwyczaimy się do tego i darujemy mu takie drobnostki, to będziemy naprawdę zadowoleni z tego modelu. Naprawdę daje dużo frajdy. Ja naprawdę zakochałem się w tym pistolecie i do dzisiaj z niego strzelam. Rzadziej niż kiedyś, bo naprawdę mam z czego strzelać, ale bardzo, bardzo chętnie do niego wracam. Jest to naprawdę dobry pistolet, godny polecenia.